Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Dzisiaj porozmawiamy o energii, ale nie o cenach i nie o tym, ile będzie kosztowała, ale o tym, jak można te ceny i to zużycie zoptymalizować. Moimi Państwa gośćmi Martyna Gulbinowicz, Strategic Product Owner w EAAS, cześć.
Dzień dobry, hej.
I Grzegorz Krzeszowski, prezes w EAAS, cześć.
Dzień dobry.
Słuchajcie, no temat energii rozgrzewa nas wszystkich do czerwoności, stąd <laughs> czerwono ja dzisiaj jestem ubrana. Jakie trendy dzisiaj w obszarze sektora energetycznego, bo chciałabym trochę zacząć od takiej szerszej perspektywy. Jakie trendy w obszarze sektora branży energetycznej widać, które dotyczą jakby konsumenta?
Dzisiaj konsument jest na końcu odbiorcą i pytanie jest proste, dlaczego jest odbiorcą? Bo nie jest w stanie sam wytworzyć całej energii, jeśli mówimy o fotowoltaice i o domowym odbiorcy, sam.
Mhm.
I jednak na końcu my jako obywatele jednego kraju, no to jest nasze wspólne dobro, żeby infrastruktura, energia, rządzący dostarczyli nam energię do zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych. I jeżeli byśmy się skoncentrowali tylko na energii elektrycznej, która jest najgłośniejsza i najbardziej przebijająca się do świadomości przez portfele najczęściej w ostatnim czasie, no to uproszczamy to do pierwszego punktu autokonsumpcji, ile zużywamy, do świadomości tego, jak zużywamy i po co zużywamy i czy to jest właściwy moment, właściwy czas, czy pralka jest nowa, czy lodówka starsza,
Czy rano, czy wieczorem?
czy rano, czy wieczorem, czy w tak zwanym piku cenowym, czy nie piku cenowym. I nagle zaczyna nas to dotyczyć. Kiedyś nas to nie dotyczyło i dalej, jeśli mówimy, porównujemy Polskę do zagranicy, ilość zużycia energii elektrycznej na jednostkę, czyli na jedno gospodarstwo domowe, jest 3 do 6 razy mniejsze niż w Niemczech, a 6 razy mniejsze niż w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. I z czego to wynika?
Z zacofania Stanów Zjednoczonych, gospodarstw domowych i większych zużyć jednostkowych, czyli bardziej wystawnego życia, większej ilości lodówek, większej ilości zamrażarek, większego metrażu na jednostkę.
No pewnie nie z...
I to jest całkowicie, albo inaczej wyższego poziomu życia też możemy tak to zrobić.
No właśnie.
Ale też z tego, że te urządzenia są starszej generacji niż nasze, które stosunkowo niedawno są kupione, czyli klasy A, klasy B.
I dopiero w momencie, kiedy ten koszt zaczyna nas dotykać, widzimy tą zmianę na rachunku, zaczynamy się zastanawiać, dlaczego tak się stało. No, technicznie już jest za późno, ponieważ zmiana i odwrócenie trendu jest niemożliwa, ale możemy też zapobiec temu przez baterie, przez fotowoltaikę, no i przez nacisk na fundusze europejskie i fundusze rządowe, które mogłyby pomóc ten rozwój przyspieszyć, tak żeby jednostka odczuła.
Mhm. No właśnie, z jednej strony mówisz o tym jakby tej stronie technologicznej i zacofaniu, że tak powiem, sprzętów, które mamy w domach, ale z drugiej strony dotykasz pewnie kwestii trochę takiej bardziej edukacyjnej społeczeństwa. A co w ogóle jeśli chodzi o dostawców energii?
Mhm.
Jakie wyzwania stoją dzisiaj przed takimi dostawcami, jeśli chodzi o tą relację z tym konsumentem, ale też w ogóle o produkcję i dystrybucję energii?
O dostawców wyzwania w tym momencie. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o rynek fotowoltaiczny, to jest kilka wyzwań. Na pewno wyzwanie środowiskowe, prawne i polityczne. Uważam, że na przykład jeżeli chodzi o rozwój fotowoltaiki w Polsce, to jej pik jest zależny od dofinansowania, które jest obecnie na rynku.
Dofinansowanie jest główną częścią napędzania naszego rozwoju zielonej energii, ale już infrastruktura zastopowała.
Mhm.
Czyli ilość przyłączy i zgód na przyłącza nowych do przepustowości.
Czyli ta przepustowość. Mhm.
Ponieważ sieć nie może być wiecznym magazynem, w związku na te piki zużycia.
Mhm. Mhm.
I nagle okazuje się, że musimy wprowadzić baterie u prosumentów, ponieważ ci prosumenci mogą mieć tą niezależność. Nie jest jednak ta bariera cenowa.
Mhm.
I ta bariera cenowa magazynu energii jest bardzo duża, bardzo problematyczna, bo ona przekracza wielokrotnie wartość fotowoltaiki zainstalowanej. Jednak staje się ona coraz mniejsza, kiedy ceny energii rosną, ponieważ infrastruktura niedoinwestowana przez wiele lat. Nowy program, jeśli się to ukaże prawdą, co w tym tygodniu się wydarzyło, że fundusze europejskie do nas jednak dotrą po 2 latach opóźnienia, czyli w 5 lat musimy wydać na całą infrastrukturę lwią część tego programu.
Możliwe?
Możliwe. Możliwe, wymuszone. Nie ma możliwości postawienia nowej elektrowni atomowej bez zmiany infrastruktury.
Mhm. Mhm.
Mamy przecież tą elektrownię na Pomorzu, tam nie ma infrastruktury, są fundamenty.
Mhm. Czyli mamy legislację, mamy technologię.
Legislacja, tak. Ja bym dodała jeszcze jedną rzecz, że całkowite, żebyśmy wiedzieli, całkowite nakłady finansowe to jest 7 miliardów złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej to ponad 4 miliardy.
Mhm. Mhm.
Dlatego uważam, że legislacja i jakby formy dofinansowania, to co powiedziałam wcześniej, czy tak, polityka i prawo są kluczowe, jeżeli chodzi o dostawców.
Popchną. No i czy my w te, powiedzmy, 5 lat jesteśmy w stanie dogonić?
Tam, gdzie powinniśmy się znaleźć? Czy w ogóle jest to możliwe?
To jest trudne pytanie. To jest trudne pytanie, bo trzeba też wiedzieć o tym, jak wygląda rynek fotowoltaiki. Sama fotowoltaika, instalacja fotowoltaiczna daje mało bez autokonsumpcji.
Mhm.
W szczególności jeżeli chodzi o sezon letni, gdzie nie spędzamy czasu w domu, dlatego ta instalacja, kiedy jest najbardziej wydajna, ten prąd nie jest zużywany.
Mhm.
Więc prosument w języku, którego używamy, nie zużywa swojej własnej energii, więc tak naprawdę, kiedy jest już w domu, wieczorem zużywa prąd, który jest w sieci.
Mhm.
I to powinno się zmienić. A jedyną opcją, żeby to zmienić, to jest magazyn energii. Nie ma drugiej opcji. Poza tym pamiętajmy o tym, że fotowoltaika i w ogóle instalacja fotowoltaiczna jest to źródło prądu, które jest niestabilne i zależne od pogody, więc
W naszych szalonych warunkach, dzikich warunkach, jak to
bardzo dzikich i nie do przewidzenia.
Mhm.
Natomiast to, co my robimy, to my dajemy prosumentowi możliwość zaplanowania tego, bo my mamy predykcje zarówno z pogodą związane, z cenami energii, więc uczymy tego prosumenta, jak powinien korzystać z własnej instalacji.
Mhm. Czyli trochę wchodzimy już w temat tego, co robicie, o czym zaraz będę chciała porozmawiać.
Tak. Mhm.
Natomiast jakbyśmy mogli jeszcze skupić się właśnie na tych wyzwaniach sektora energetycznego, czyli mamy tą legislację, mamy tą technologię, mamy tą edukację albo brak edukacji konsumentów, jak tą energię, tak jak mówisz, w ogóle zużywać.
Brak edukacji. Mhm.
Jak innowacje, które dzisiaj powstają, a w sektorze energetycznym dużo tych innowacji powstaje i dużo startupów, jak one odpowiadają?
Mhm.
Jakby co ciekawego powstaje, co adresuje te wyzwania? Oprócz oczywiście EAAS, o czym zaraz,
Nas.
Tak,
o
My jesteśmy
oczywiście.
czym zaraz, o czym zaraz.
najciekawszy.
Myślę, że pobudzenie wzrostu świadomości konsumenta jest największym sukcesem startupów.
Mhm.
Mhm.
Wdrożenie innowacji w sektorze energetycznym jest bardzo trudne. Obwarowane jest bardzo wysokim progiem wejścia kosztowego.
Kosztowego też.
To jest i legislacją na koniec dnia.
No i legislacją, która jest obecnie, tak?
Legislacja, dzięki Bogu, że tak powiem, dzięki Unii Europejskiej, <laughs> która no, ma hymn, jaki ma, pozwala widzieć horyzont rozwoju. I ten horyzont rozwoju jest dużo lepszy dla zmonopolizowanych rynków niż niezmonopolizowanych.
Mhm.
Tu jest przykład Niemiec, czyli uruchomienie z powrotem elektrowni węglowych, atomowych, ale też przykład Polski, która na koniec dnia ma dużo większe szanse na transformację energetyczną niż gospodarki już rozwinięte.
Mhm.
Dlaczego?
Bo właśnie jesteśmy...
Jeszcze nie mamy takiego dużego zużycia per capita.
Okej.
I to jest duży sukces.
No, mamy takie szczęście, że jesteśmy w tym czasie, w tym miejscu w historii i ten sukces możliwy jest do przekucia w dużo szerszą zmianę, dużo bardziej świadome społeczeństwo, dzięki temu, że tych rzeczy jeszcze nie ma.
Mhm. Mhm.
Plus to, że większość dzisiaj aktywów na rynku energetycznym jest państwowa i ona będzie musiała być wcześniej czy później skomercjalizowana i sprywatyzowana. I mamy tutaj przykład nowej elektrowni budowanej przez Koreańczyków, nowej elektrowni państwowej i pewnie będzie trzecia elektrownia tych małych generatorów pana Sołowowa.
Mhm.
To wymusi zmianę infrastruktury. To wymusi prywatyzację, bo tylko prywatny sektor jest w stanie nadążyć na zapotrzebowanie konsumenta. No i państwo czekało, no aż przestało, ten czas się skończyć i teraz musi państwo wdrożyć KPO, żeby Krajowy Program Odbudowy, żeby móc inwestować w infrastrukturę.
Mhm. Idąc w kierunku innowacji i już w kierunku też EAAS, skąd w ogóle pomysł na edukację inwestorów w taki sposób?
Może Greg powie, gdyż jest założycielem.
Idea nie jest nowa, idea jest akademicka, w latach 70. wytworzona. Nazwa jest bardzo prosta, Energy as a Service, czyli dostęp do energii, która jest cyfrowa.
Mhm.
I dzisiaj wszystkie inteligentne liczniki zarządzane smart metery domowe są cyfrowe. Jednak przepływ tych danych od producenta do konsumenta jest zaburzony albo bardziej zbudowany na świadomości i zaufaniu niż na faktycznym zapisie prawda, fałsz.
Mhm.
Mhm.
I dzisiaj my, wykorzystując technologię, budujemy infrastrukturę, która dzięki narzędziowym rozwiązaniom, czyli naszej Smartbox i naszej Energy Boxie, czyli baterią i tylko licznikiem, Smartboxem, czyli liczeniem tej energii, potwierdza pochodzenie zielonej energii.
Mhm.
Tej prawdziwie zielonej, nie tej, która jest w systemie zielona, zaciągnięta o godzinie 12, zużyta o godzinie 19.
Mhm.
Nie wiem, jakim cudem stała się zielona, ale jest nazwana zieloną. Udowodnienie tego jest bardzo długim procesem, ale pozwala prosumentowi i zużyć faktycznie to, co wyprodukował i być świadomym wpływu na środowisko.
Mhm. Mhm.
Co jest kluczowym koniem pociągowym, a jednocześnie kluczowym hamulcowym, ponieważ trudno generować prąd ze światła o godzinie 20 dzisiaj na pewno.
Mhm. Znaczy, ja też bym dodała, że w idealnym świecie, jak rozmawialiśmy zawsze na temat powstawania EAAS-a, mamy elektryczny samochód, dajmy na to jakiejkolwiek marki.
Ze śladem węglowym 4 razy większym niż stary diesel.
Dokładnie. No i pytanie, ładujemy go jakim prądem? W idealnym świecie powinniśmy go ładować prądem zielonym, no ale teraz tak nie jest.
Zielonym.
I my chcemy do tego doprowadzić, że nasz konsument, który ma instalację fotowoltaiczną i wierzy w tą zmianę tej zielonej energii, jest w stanie załadować swój samochód zieloną energią, którą sam wyprodukował.
Faktycznie zieloną.
Tak.
Obecnie jest to niemożliwe. Nie, jakby on nie wie, skąd on ładuje ten prąd.
Mhm. No właśnie, bo mówicie jakby też dużo o tej świadomości ekologicznej konsumentów. Czy ona się zwiększa, to prawda.
Ona się zwiększa. Musi się zwiększać.
Zwiększa się, ponieważ jej koszt braku świadomości się zwiększa.
No właśnie. I koszt energii też się zwiększa.
Tak.
Natomiast czy wy, patrząc z perspektywy innowacyjnej spółki, która dociera właśnie do konsumentów, do klientów indywidualnych, do końcowych użytkowników tej energii, widzicie, że de facto my z punktu widzenia społeczeństwa jako takiego jesteśmy gotowi na taką transformację, abstrahując od tego, że drogie rachunki płacimy, więc już trochę bardziej zaczynamy patrzeć na to, czy...
Mhm. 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 Myślę, że nie wiem, czy to jest trudne pytanie. Myślę, że jeżeli mamy ponad milion prosumentów w Polsce, którzy mają w bardzo krótkim czasie i rośnie ta liczba, będzie w predykcjach około 14% rocznie rosła
W bardzo krótkim czasie.
Mhm.
i ludzie mają instalację, a jednocześnie nie potrafią z niej korzystać, bo nikt się nie pochylił nad tym tematem, nie powiedział im, masz super instalację, naucz się zużywać swój własny prąd, dzięki temu będziesz totalnie niezależny energetycznie.
Mhm.
To myślę, że ludzie są na to gotowi, ale trzeba ich wyedukować, tak bym powiedziała. I to właśnie robimy.
I to właśnie robicie. Czyli jakie są hinty, jakie są wskazówki takiego korzystania, umiejętnego, mądrego korzystania z tego prądu?
Ja nie wiem, wydaje mi się, że na przykład, znaczy wiem, <laughs> no proszę, Grześ, opowiedz, <laughs> jak chcesz.
Nie, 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 nie. To jest wielowątkowy temat.
Przepraszam.
Dopowiadając ostatnie pytanie, Polska ma bardzo wysoki poziom adopcji cyfrowej.
Mhm.
Płatności elektroniczne, płatności
Tak.
Mhm.
internetowe, bankowość, digitalizacja na stacjach paliwowych.
Co też wynikało z tego mniejszego rozwoju.
Z innej transformacji, z
Mhm, mhm, mhm,
Mhm.
opóźnionego czasu transformacji.
mhm,
I gdybyśmy, dlaczego też można na to popatrzeć inaczej, dlaczego na przykład Koreańczycy, którzy przodują w rozwoju, i Japończycy bardzo lubią Polskę?
mhm,
Ponieważ ona, jeśli jest wolna, nasz kraj jest wolny, jeśli chodzi o legislację i zasoby kapitałowe, jest na dużo niższej pozycji, na bardziej straconej pozycji niż Francja, Niemcy czy Włochy.
Mhm.
Nie mówiąc już o Wielkiej Brytanii, która nie jest w Unii Europejskiej, czyli całkowitym jest outsiderem.
Niezależnym, tak.
mhm,
Mhm.
Zawsze była, teraz też jest.
Mhm.
To tak naprawdę my jako nacja mamy bardzo duży potencjał i ten potencjał już potwierdzony i ta transformacja cyfrowa przyspiesza i będzie łatwa, naturalna.
mhm. Naturalne.
Mhm.
Naturalna. Oczywista, nie ma już innego drogi. My nawet przodujemy przed Czechami, przed Słowakami, przed Austriakami, krajami, które wyszły w tym samym czasie do kręgu Unii Europejskiej, jednak tamta adopcja jakkolwiek przebiega wolniej. Ale dzietność w Czechach jest większa, więc Trzeba wybrać.
Więc będą palić więcej światła, więc będą...
Coś za coś.
<laughs>
Więcej świata, więcej świata.
Jaki macie przed sobą plan? Bo jakby mówicie bardzo szeroko i tak powiedziałabym nawet misyjnie o edukacji konsumenta.
Tak.
Jakie macie plany przed EA?
Znaczy może to nie jest misyjnie. Wydaje mi się, że tak jak powiedzieliśmy wcześniej, problemem jest legislacja. Tak chodzi o to, że jeżeli ktoś coś wyprodukował, ten nasz prosument, to prąd jest jego, tak?
Mhm, mhm,
I nam zależy na tym, żeby on był tego świadomy, wiedział, jak go zużywać, a jednocześnie pewnie w przyszłości, tak jak jest już za granicą, mógł ten prąd odsprzedawać.
mhm,
Jeżeli chodzi o nasze cele, to wydaje mi się, że Grzegorz jest w stanie powiedzieć i może już chyba się pochwalić tym, co zrobiliśmy.
Naszym celem jest umożliwienie konsumentowi podwyższania tej świadomości autokonsumpcji, śladu węglowego, zużywania faktycznie ekologicznej energii i na końcu możliwości adopcji do nowych porządków prawnych, które pozwalają odsprzedaż energii z baterii, zarządzanie tej energią i zakup energii w najbardziej korzystnym, najlepszym momencie dla niego.
mhm, mhm, mhm,
Dzisiejsze instalacje ani baterie z zamkniętymi danymi, czym my się głównie zajmujemy, nie pozwalają na to. Ba, blokują. Większość chińskich producentów nie pozwala na wprowadzenie własnego algorytmu. Algorytm jest tylko chiński.
mhm.
Co nas nagle otwiera na inne zagrożenia, których nie byliśmy świadomi. I te zagrożenia bym nawet nazwał wolnościowymi.
Mhm. Tak, bo chodzi o to, ja to może trochę uproszczę, chodzi o to, że magazyn energii, który jest, może zostać naładowany energią z naszej instalacji i pytanie jest, czy my zostawiamy tą energię dla siebie na naszą autokonsumpcję, czy odsprzedajemy, ale w systemie, który jest obecnie, czyli w tym net billingu, mamy możliwość odsprzedania jej w najwyższym piku.
Wolnościowymi, okej. Czy odsprzedajemy?
I pytanie, czy my to robimy, czy tego nie robimy.
Mhm. No właśnie.
To jest takie Web 3.0 moim zdaniem, dokładnie.
Web 3.0.
Bardzo popularne hasło, ale mało ludzi się nad tym pochyla i rzeczywiście ma to realne odzwierciedlenie w rzeczywistości. My to mamy.
To kiedy ta idealna sytuacja się wydarzy? Kiedy będziemy, no oczywiście nie wszyscy, ale tak zauważalnie świadomi, jeśli chodzi o to korzystanie i odsprzedaż.
Idealną sytuacją by było, jeżeli pochylimy się nad statystyką, w Polsce większość gospodarstw domowych jest w domach jednorodzinnych, 56%.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo dobry wynik.
Mhm.
Nam się wydaje, mieszkając w dużym mieście, że wszyscy mieszkamy w apartamentach. No nie jest tak.
Albo mieszkanka.
No nie. No nie.
I Na koniec dnia każdy świadomy prosument będzie chciał być niezależny. To jest prawo jak prawo do życia, każdy chce mieć wolność decydowania, kim jest i jak żyje. Tylko koszt tej niezależności będzie rosnąć. I im bardziej on będzie rosnąć i nas dotykać, tym szybciej społeczeństwo, czyli my, uświadomimy sobie,
No to właśnie jak długo?
myślę, że 12 lat, 12,
3, 5, 10 lat? 12 lat.
Niestety długo.
15. To jest bardzo dobry wynik.
Trochę długo.
12, 15.
Bo nasze społeczeństwo chce rozwoju i podąża. I jeszcze nam się chce.
I jeszcze nam się chce.
Tak. To już niedługo.
A jaki macie jeszcze taki nominalny plan dla spółki, jeśli chodzi o sprzedaż, korzystanie z waszej?
To, co my chcemy zrobić, to moim zdaniem chcemy zoptymalizować zieloną energię.
Tak, co chcecie zrobić?
My to tak nazywamy. Natomiast, tak jak powiedziałam już wcześniej, sama instalacja fotowoltaiczna nie daje tej wolności.
Mhm.
Do tego jest potrzebny magazyn energii, żeby cała instalacja miała sens.
Mhm.
Żebym ja, kiedy wyprodukuję ten prąd, mogła go zmagazynować i zużyć wtedy, kiedy ja go naprawdę potrzebuję.
Mhm. Mhm.
W tym momencie jest tak, że produkuję go rano, taka jest prawda, kiedy słońce świeci. No i pytanie, ile z nas pierze, ładuje samochód rano?
Tak.
No, mało osób moim zdaniem. A to chodzi o to, że w pierwszym etapie zwiększamy świadomość konsumentów i mówimy, ok, my policzyliśmy, że twoja instalacja musisz jakby zoptymalizować i musisz nauczyć tej autokonsumpcji. W drugim etapie to, co my robimy w tym momencie, to uruchamiamy tak zwanego smartboxa, o którym Grzegorz może opowiedzieć więcej.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że to jest nasz największy sukces
Tak, zrobienie adopcji dla użytkownika końcowego, czyli umożliwienie zarządzania własną energią, jest chyba największym sukcesem od założenia firmy.
ostatniego czasu.
Mhm.
Plus mamy już dwóch dużych partnerów czołowych w Polsce, na naszej stronie to widać, którzy nam pomagają w tym momencie i już udostępnili 2,5 tysiąca akumulatorów do instalacji ze Smartboxem. Czyli tak naprawdę sprzedajemy cały komplet użyteczności dla użytkownika. Smartboxy, czyli mądre liczniki, które pozwalają uruchomić wzrost autokonsumpcji i gratyfikować użytkownika końcowego fotowoltaiki za to, plus baterie, czyli akumulatory z wbudowanym naszym licznikiem, pozwalające odsprzedawać, magazynować i świadomie zużywać tą energię.
Mhm.
I nie są to chińskie.
I nie są to chińskie. I tu postawimy kropkę, proszę Państwa. Dyskusja energii to dyskusja o wolności, jak to słusznie tu powiedzieliśmy.
Dokładnie.
Moimi Państwa gośćmi Martyna Gulbinowicz, Strategic Product Owner w EAAS.
Dziękuję.
Dzięki. I Grzegorz Krzeszowski, prezes EAAS. Dzięki.
Dziękuję.
A ja Państwa zapraszam już za tydzień do kolejnego Paktu z Biznesem. Izabela Kozakiewicz. Do widzenia.